Dobra, pa. No.
Nie, nie ma.
Czekaj, czy to mój zgasił?
No ta Justynka podskoczyła, żeby zgasić to.
O, zajebiście, Justynka. Dzięki. A, biorę piłkę i przypierdolę z daleka. A.
Pa, pa, pa!
A, to.
No.
Ja pierdolę, co jest?
<laughs>
Wziął i se przewidział.
No to, no, simple as that.
Ty, Mordini.
Coś sprawdzałem, wiesz?
Mordini! Mordini! <laughs> Co ty robisz?
Coś sprawdzałem. Dobra, mamy to. Jak coś.
O kurwa, tego się nie spodziewałem, że chłop kontuzję złapie. O kurwa.
Co? Ja to tak dla jaj kompletnie myślę, a pierdolę, co jest, kurwa, weź rób klipa.
Nope.
Mhm. Mhm. To jest niepojęte, że przy takim strzale chłop akurat da tam nogę.
Tak się to robi jak coś.
No, spoko. <laughs> Ja pa.
Nara.
Co ty robisz na lewej obronie?
Przeglądałem Instagrama, co? To robiłem na lewej obronie, jakby się zastanawiał. Daj mi wrzucać, daj mi, daj mi. A tu będę wrzucał. No kurwa, no pierwsza wrzutka, kurwa moja.
Ale tak się tak sobie myślę, a będzie chuj, a jak on wrzuci, ja strzelę, nie? No nie wiem, no ale co ja mogę, no nie da się przerzucić nad głową, no. O!
Tak jest!
O!
Ale golazo, let's go.
Ale brawo!
No, oj, golazo! Let's go, ale fart, ja pierdzielę, ale to przeszło w ogóle.
No.
Pozdro dla mamy. No co je? <laughs> Co? Co tu się stało?
<laughs>
Szybkość. I jak Zygzak McQueen tutaj lecę. I wrzuta. Pyk! I gówno. O!
O!
No do Batiego, bo na sam dół Max zrobiłem, kurwa, FIFO!
<laughs> Co to jest?
Co to było?
Jakieś pajacyki robi przed tym.
Chyba tak, no.
Zona wszystko broni, takie te, te O P wrzuty.
No, no i czemu mój biegnie przed piłką, no, zamiast wyskoczyć, no, bo gra sobie wybrała.
Czy O P. To jest tak, takie głupiutkie to jest. Wow! O, jak mroczy.
Wow, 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 wow.
O!
Nie! Jak ty to przyjąłeś, gościu?
Nie! Ale to było piękne, stary.
Dobra, pa. No.
Nie, nie ma.
Czekaj, czy to mój zgasił?
No ta Justynka podskoczyła, żeby zgasić to.
O, zajebiście, Justynka. Dzięki! Teraz mogę cię wypuszczać w ogóle, bo jesteś szybki.
O, klepa!
O lulululu, let's go!
Co jest?
Ale tego się w ogóle nie spodziewałem, tak szczerze, to było tak dziwne.
Ja też! Ale klepa!
Ale klepa poszła w ogóle, co jest grane? Ojojo, ojojo!
O jak? Co? Jak on to wyjął?
Pa.
No, nice.
No kurde! O, Justynka. Oj, lolo, ale to wsadziła!
Oj, oj, oj.
Ale golazo, que golazo! Justi step. Pierwsza i broni, proste!
Niemożliwe to jest, że on to bronił. Oj.
Gol! No nie, no co?
O!
No ja pierdolę.
<laughs> To wygląda, jakby specjalnie strzelił nad bramką.
No a moje by wybroniła, no!
<laughs> A, z lewej.
Pierdol się. Gol! Poprzeczka! No, ale mam pecha w tym meczu dzisiaj, nie?
Nie.
Naprawdę. Każdy głupek trafia w słupek. W sensie, że to poprzeczka jest. Nerdpate.
<laughs> No właśnie chciałem powiedzieć, tylko ziewałem.
<laughs> Czego się bałeś, że cię zjem?
Ziewałem.
Ach. <laughs>
<laughs> No tak.
No, <laughs> no tak. No, ja nie, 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 wiem, wiem, wiem.
Kurwa! Wiesz co, <laughs> co zasło. Ja nie wiedziałem, że ona na to wpadnie.
I'm done. I'm freaking done, man.
Wygrałem główkę.
I obroni. Nie, dobra, let's go!
<laughs> Nice.
Wreszcie, no.
Pograne, no przecież co z tego, że <laughs> gdzie ta jajo pobiegła? Aj nie, patrz na nie!